Ach. Pod warunkiem, że obiecasz zjeść wszystko. Jubii! Szkolny sklep będzie mój. Wreszcie jesteś jednym z nas! <słonki> ha? Ha? <Nie. gry> Dziękuję, chłopcy! Mieliście mi powód, dla którego szkolny sklepik należy objąć szczególną kontrolą. Wszyscy znacie Gretę ze stołówki. Od dziś odpowiada za sklepik. Będzie pilnowała porządku i sprawdzała wasze pudełka śniadaniowe, żeby mieć pewność, że wszystko zjadacie. Cicho! Wracać na swoje miejsca, otwierać pudełka śniadaniowe i jeść! Nie pozwolę, żeby ta demoniczna kuchara popsuła mi zabawę. Ej, to moje! Ale już nie jest! Konfiskuję! Zeżarła moją babeczkę? Tak, lubię! Słodycze zakazane! Ha! Ach, wielkie świństwo! Ona nie ma prawa nam wyjadać! Jak temu zaradzić? Jutro też jest dzień! Oddaj swoje słodycze!

I przynajmniej ta żarłoczna greta nie wejdzie. Słodyczy? Żadne z Was nie ma słodyczy? Karolku, pomóż mamie. <śmów> Karolku, uważaj. Zbeszliśmy, ale z chleb. Uprzedzałam cię, że trzeba być miłym dla biedniejszych. Proszę, pomóż prezenty dla nich pod choinką, a te są dla ciebie. O! Dostanę mi z galaktycznej mazi. Serio? Ja chyba też. I pojazd bum bum. Ja też. To prezenty od mamy. Resta mi Mikołaj. Jeżeli mu się zmieszczą obok moich. Chłopcy, może wyszlibyście na dwór? Który ulepi większego bałwana? Zobaczymy. Zobaczymy. Więc ja rozwalę pałuba! Mój jest większy! Mój jest większy! MÓJ JEST WIĘKSZY! Zasypało mnie! Z ciebie. Nie, a, my nie, nie! nie będzie! Gotowe? Och, Damianku, jaka piękna! Sam ją udziergałem. A moja mama zamówiła u jakiejś baby. It's so easy, being me. Come on. Cudny dzień. Przemoczony Pit musiał odwołać zajęcia, bo nikt nie miał kostiumu. Ulo, Jesteś żałosny! Czyżby? Ale teraz mam coś, co Cię porazi. Już dzwonili ze szkoły do twojej mamy. Jutro odrabiamy zaległe zajęcia na basenie. Jutro i będziemy zdobywać odznaki. 5,3 5,4 Pięć, koma cztery. Dziesięć po ósmej. Pora do szkoły. Dziś masz basę. Roch tylko nikomu ani mną. Podobno z akwarium zwiał Rekin. A? Rekin? Tak, A, wyjątkowo inteligentny mutant płynie w naszą stronę. Miej się na baczności. Karolek powiedział, że w naszym basenie może być rekin. Rekiny to zwierzęta słodkowodne. Nie lubią chloru. Ja też nie lubię chloru, a jednak w nim pływam. Hmm, racja! Aaaa! To było jeszcze słabsze od wilkołaka. Dopiero się rozgrzewam. A dziś pobiję swój rekord na tysiąc metrów. Cała grupa do basenu. Karolku, nie mów mi, że. Przykro mi, proszę pana, ale dziś nie będę pływał, bo. Dość wymówek, Karolku. Nie bądź koszmarny. Nie obchodzi mnie, czy tym razem masz objawy trądu czy dżumy. Dziś będziesz pływał. Przebieraj się. No już! Chciałbym, proszę pana, ale niestety zapomniałem kąpielówek. Tu są dyżurne. Wybierz. W życiu! Przebierz się! Mam niby przepłynąć całe pięć metrów i się nie utopić, Karolku! Karol! To najzwyklejszy tchórz, proszę pana! On boi się wody! Oczywiście, że się nie boję! Ja, ja, ja kocham wodę! Spójrzcie na to! Karol, płyń! Naprawdę chcesz być jedynym dzieckiem w klasie, które nie zdobędzie odznaki za przepłynięcie pięciu... Zobaczysz, że jeszcze tego pożałujesz. Powinniśmy byli go posłuchać. Kto by przypuszczał, że kury ludojadki zjedzą naszego kochanego Karolka? Karolu, do środka. Nie, ja lubię miasto, nie jadę. Wracaj, słyszysz? A teraz grzecznie do samochodu i zapnij pas. Wysiadaj, Karolu Nikt mnie nie zmusi Świetnie, ale dopóki mnie nie dogonisz Każdy mój krok zmniejszy twoje kieszonkowe o złotówkę Minus jeden, minus dwie Minus trzy, minus cztery Och, I tylko dlatego mam stracić maraton z sapera? Czujecie to świeże powietrze? Ja czuję podejrzany smrodek. Damian, jak ci nie wstyd? Mamo, Karolek mi dokucza! Karolku, jesteś koszmarny. Chodź, Karolku, pomożemy Damiankowi znaleźć coś na lekcję przyrody. Chętnie. A, a, ale to jest. Y y Ale kiedy im się śpiewa, robią się łagodne jak baranki. Chyba zależy ci na szóstce. No, panie Janie, panie Janie, rano cztery. Spiewaj, Damianku, pano, głośniej. Panie. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Damian, nie, nie zbliżaj nie. się do gniazda nie os. Nie. Mi się nie stanie, bo im śpiewam. Karolek powiedział, że one to lubią. Wszystkie to. Damian, przestań. O, oczywiście, że cię porządlą. Natychmiast. Klądwą? So Pisali o tym w gazetach. Każdy, kto jest posiadaczem złotego drobiazgu, ginie w straszliwych męczarniach. To nieprawda! Prawda, nie czytałeś o tej dziewczynce? Znalazła złoty drobiazg, wpadła do muszli i utonęła. A ten chłopiec, który wyszedł ze swoim drobiazgiem i z psem, wpadli do domu z płynną lawą. A wszystko przez te klątwę złotego drobiazgu. Ogromnego ptaka, klątwy tragedii. To znak, że już po tobie. Wcale, że nie po mnie. <laughs> już, już po mnie! Oh, nie chcę umierać! Oh. Ale gdybyś oddał komuś złoty drobiazg, klątwa przeszłaby na niego. Myślę, że mógłbym zaryzykować. Wiem, że ty zrobiłbyś dla mnie to samo. Karolku, jesteś najlepszym bratem na świecie. Jak pomaśle. Przyszła Wandia najjaśniejszy, panie. Nie mogę doczekać się jutra. Jeżeli na chwilę masz drobiazg, chcę go zobaczyć teraz. Słyszysz! Damianku, zjem chrupki, czekoladę i na dokładkę czekoladę. Służę panu. Mój starszy brat jest taki dzielny. Dobra, dobra, znam go. Więc, gdzie on jest? O, jest przepiękny! Chcę go! Nic z tego. Złoty drobiazg jest dla mnie wszystkim. Za nic bym go nie oddał. Dam ci pistolet na wodę. X76? Właśnie! Nowiutki? Pudełku. Stoi! Jutro! W szkole! Przenieś! Jutro będzie mój dobry dzień! Myślałaś, że oddam ci złoty drobiazg za nędzny pistolet na wodę, oczekuję lepszej propozycji. So Żeby była jasność, ja prezenty lubię dostawać, a nie oddawać, ale czasami mogę zrobić wyjątek. Chcesz oddać mrugającą, mówiącą, czkającą lalkę, którą cioteczna prababka dała Ci na gwiazdkę? Mamo, ona myślała, że jestem dziewczyną. A to dla mojej kochanej siostrzenicy Karoliny. probabciu prababciu, Gertrudo, jestem chłopcem. Nie, Karolino, to nie jest zabawka. <śm> to lalka! Po jakie licho mi lalka? Bierzesz czy nie? Dziękuję, Karolku. A teraz przez jakiś czas nie chcę was widzieć w salonie. Będę rysować mapę skarbów łupu pirata. Ty? Mapę skarbów? U nas? Ktoś musi to zrobić. Mama robi mapę skarbów u nas w domu! Eureka! To jest to! Dubelcik jest mój! Dwa. Tak! Misja zakończona. Chłopcy, musicie pilnować się nawzajem, bo tata i ja pomagamy przy zawodach. Oh. Co robimy najpierw? Spadaj licho. Muszę sobie oh. kupić los, zanim ktoś wyciągnie mój numer. Oh, to sama siebie popilnuję. Stoisko z łupem pirata? Chyba z tyłu tego namiotu. Chcesz gryza? Tak, dzięki. No, wracaj! Miecio, zatrzymaj go! Wracaj! Kto wystartuje następny? O, Karolek, zgłaszasz się na ochotnika? Nie, nie mogę. Muszę iść do... Nie wstydź się, pokaż na co cię stać. So easy being me. I'm hard mm, jestem dumna z mojego małego sportowca Na pewno znowu wygrasz puchar zabieg z jajkiem O, o biedny Karolek Mam nadzieję, że przeżyjesz Czuję, że nie będę mógł pójść dzisiaj do szkoły. Straszliwie boli mnie brzuch. Chyba będziemy musieli pojechać do szpitala. U wow, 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 A, to pech. Oby nie musieli cię operować. O, operacja? <ślinik> <ślinik> dobrze wiemy, że nic ci nie dolega. Robisz wszystko, żeby nie iść na dzień sportu. Nie przejmuj się, to, że we wszystkim jesteś najgorszy, nie ma znaczenia. I nie kombinuj, żeby cię odesłali do domu, jak w zeszłym roku. Miodzik mówi, wcale nie liczy się wygrana, tylko klasa zawodników. Karolku, Karolku, uspokój się. Proszę, Damianku, jajka do wyścigu są gotowe, a teraz uczeszemy się. Musisz ładnie wyglądać, jak będziesz odbierał nagrodę. Miesiąc zabronił mi je jeść. Miesiąc bez słodyczy? To niewykonalne. Chyba, że masz silną no, wolę. Ach, tak. Guma rozpuszczalna to Delicje! Guma rozpuszczalna? Moja ulubiona. Nie skusisz się na jedną? Pozycje startowe do biegu na trzy nogi. Zaraz zacznie się ten bieg. Gdzie jest twój partner? Bandziu, będziesz partnerką Karolka. Pospieszcie się, zaraz zaczynać. Muszę wreszcie stracić ząb. No dalej, zębie, rusz się! Chwiej się! Głupi ząb, ani drgnie. Zupełnie jakby był przymurowany do dziąsła. A, wiem, że im więcej je się słodyczy, tym szybciej psują się zęby. Karolku, przecież ty nie lubisz tofi. No, bo zawsze przyklejało mi się do zębów, więc pomyślałem sobie, że można na nim stracić ząb Ha, sprytnie No i jak działa? Nie mogę otworzyć ust Pomocy! Co? O, mam ci pomóc? Jasne! Roz! Dwa! Trzy! Ała, ała. Żaden ani drgnie! Aaa! Karolku! O! Aha! Nieciu, nie będę cię okłamywał. To mój baton! Rzuciłem nim w ciebie. Zasłużyłem, żeby dostać w dziób! Co, nie? Nie wiem. No pomyśl tylko! Nie uważasz, że rzucanie w ciebie batonem świadczy o kompletnym braku szacunku? Nie wiem. Wierz mi, że tak jest. Więc gdybyś zechciał walnąć mnie w sztynkę i przy okazji wybić mi ząb, nie miałbym do ciebie żalu. Słowo nie wiem. Udało się? Nie, nie zła główka. Jeden ząb, czy to aż tak wiele?